Och, co za głośny i zły nauczyciel. Zmiata wszystko na swojej drodze. Asia bardzo chce, żeby się zmniejszył. Wow, zadziałało! Super! Minikopia nauczyciela wcale nie jest niebezpieczna. Bu! Spróbuj teraz pokrzyczeć, wściekły gnomie. Riley uwielbia film Pomocy, zmniejszyłam mojego nauczyciela. Co to jest? Nauczycielce nie podoba się oglądanie filmów zamiast nauki. Czy sztuczka zmniejszania na nią zadziała? Proszę, proszę. Zadziałało? Zobaczmy. Hej, szukasz kogoś? Jeśli nie przestaniesz się wygłupiać, to wywalą cię ze szkoły. Dla swoich uczniów pani Stella jest złem wcielonym. Trollowanie jej to ich ulubione zajęcie. Ups, a oto bohaterka portretu. Biedna Riley zaraz ogłuchnie od jej krzyków. Ratuj się! Ross jest mistrzem kamuflażu. Riley wzięła winę na siebie. Uff, wygląda na to, że zła nauczycielka ma dość krzyków. Hej, możesz bardziej uważać? Ten dziwak nie upuścił tajemniczego długopisu przez przypadek. Ej, coś zgubiłeś! Gdzie poszedł jego właściciel? Nie, nie, nikt nie widział, jak zniknął. Wygląda na to, że naprawdę przepadł. Kto upuścił ten długopis? Napisz, co myślisz w komentarzach. Riley tak bardzo starała się znaleźć właściciela długopisu, że spóźniła się na zajęcia. A nauczycielka przygotowała dla niej niespodziankę. Wiele nieprzyjemnych niespodzianek. Całą górę testów i jedynek. Ale klapa. Świetnie, Ross. To odpowiedni moment, żeby zapytać, jak się masz.
Hmm?
Czego chce teraz Riley? Zmniejszyć swoją nauczycielkę. Lekcja dobiegła końca. Można się wyluzować. Hej, gdzie jest pani Stella? Oto ona! Życzenie Riley się spełniło. Zła nauczycielka stała się sto razy mniejsza. Teraz jest prawie niewidoczna. No, teraz możesz z niej trochę pokpić, co, Riley? To okrutne i zabawne jednocześnie. Hej, ja tak nie robię. Jedynka. Och, proszę. Nie odrobiłaś pracy domowej. Masz kłopoty.
Hmm.
Podczas gdy Riley jest zajęta parodią, mini nauczycielka próbuje zwrócić na siebie uwagę. Hmm, dlaczego by nie wskoczyć komuś do plecaka?
W końcu Riley jest w domu i jak zwykle zajmuje się swoją lubioną rzeczą. Jest gotowa godzinami sprawiać, żeby pani Stella wyglądała okropnie. Ale nauczycielka nie jest zadowolona z takich przeróbek w Photoshopie. Nie widzisz jej, ale słyszysz. I co robisz? Odrabiam lekcję. Poważnie? Wiem, że zamiast się uczyć, psujesz moje zdjęcia. Nie, Riley, ona nie używa kamery, żeby cię obserwować. Mam nadzieję, że to pomoże. Wiem i widzę wszystko. Jesteś najgorszą uczennicą w szkole. Co to za dźwięk? Riley, przyjrzyj się bliżej. Wyjaśnij mi, jak stałam się taka mała. Hej, wszystko okej? Wow, zwykłe kichnięcie dla pani Stelli jest teraz gorsze niż huragan. Riley prawie wysadziła ją w nieskończoność. Uważaj! Prawie odleciałam! Pani? <laughs> Moje życzenie się spełniło. Jaka ona jest mała i urocza. Wow, zwykły lizak jest dla niej jak maczuga. Ale jaja. Spokojnie, niech się pani nie denerwuje. Zaraz to załatwimy. Co więc powinna zrobić z mini nauczycielką? Może użyjesz jej jako celu w rzutkach. Niezły trening celności. Wow, idealnie pasuje też do piórnika. Gadająca papeteria. Super! Hej, głowo w chmurach, pomóż mi! Na początek to niech pani na mnie nie krzyczy. Może już wystarczy? Sama jest pani sobie winna. Ja? Dlaczego? Była pani zbyt podła. Tatę zaniepokoił hałas. W odpowiednim momencie na stole pojawił się karaluch. Pochłonął całą uwagę. Tak w ogóle tata boi się robaków. Och, karaluch zakochał się w nauczycielce. Jakie to słodkie. Mimo wszystko Riley jest gotowa jej pomóc. Ale Stella nie jest w romantycznym nastroju. Zależy jej tylko na wiedzy i nauce. Ta nauczycielka może zmusić każdego do nauki. Dobra, dość lekcji karalucha. Pani Stella naprawdę chce wrócić do swojego normalnego rozmiaru. Ale co powinna zrobić? Tak, teraz jest już jasne, skąd wzięła się ta zmniejszająca magia. To magiczny długopis. Riley napisała swoje największe życzenie i się spełniło. Ale teraz muszą to odkręcić. To proste, wystarczy napisać kolejne życzenie.
Hmm.
Okej, żadnych błędów. Magia nie działa. O nie. Tatuś będzie walczył z owadami. Ale nigdy nie nauczył się posługiwać bronią. To smutne.
Co porabia Riley? O, może cudowny długopis sprawdzi się w szkole. Właśnie tam go znalazłam. Nie wiedziałam, że jest magiczny. Po prostu go wzięłam i napisałam. W życiu bym nie pomyślała. Zaraz, z kim ona gada? Hej, pani Stello, stać! Nasz uważny Ross rozwikła tajemnicę. Riley jest blisko prawdy. Co za zwrot akcji. Kujon ma bzika na punkcie lalek. Poznaj Elsę, jego ulubienicę. Myślał, że mini nauczycielka też jest lalką. Gdyby Ross nie miał tego dziewczęcego hobby, na pewno by się pokapował. Uff, wszystko w porządku, ale problem nadal istnieje. Wow, co to za tajemniczy symbol? Hej, jak gorąco! Historia tego pióra zaczęła się bardzo dawno temu. Starożytny magik stworzył magiczną miksturę i umieścił w niej pióro. Rzucił tajemnicze zaklęcie i nadał długopisowi jego magię. Wszystko, co piszesz, staje się rzeczywistością. A jeśli to wymarzesz, zniknie. Nawiasem mówiąc, ta magiczna gumka jest ukryta gdzieś w koledżu. Po prostu musisz ją znaleźć. Powodzenia! Świetnie. A gdzie mamy szukać tej cudownej gumki? Zostanę tak na zawsze bez niej. Nie panikuj. Hej, spójrz, Ross przyniósł strój dla nauczycielki. Nie, dziękuję. Muszę iść. Cóż, dobrze. Riley jest w piwnicy szkoły. Co to za zadania? I matematyka. O nie, tylko nie chemia.
A.
Świetne miejsce dla mini nauczyciela. Bezpieczne i widoczne. Nie panikuj. Co mam zrobić? W ogóle nic nie wiem. O, pani Stello, gdzie pani idzie? Co? <gasps> Nauczycielka stała się zakładniczką starożytnej magii. Jeśli nie zmarzą życzenia Riley, zmieni się z hologramu w pył. Cóż, nadszedł czas. Pospiesz się. Dobra, ale co mam robić? Musisz wykonać te zadania. Dalej. Wow, zagadka geograficzna. Hmm, to nie jest jasne. Super trudne zadanie z zabytkami. I dlaczego tu jest wieża Eiffla? Aha, rozumiem. Musi połączyć zabytki z miastami. Wieża znajduje się w Paryżu, a Big Ben? Chyba w Londynie. Wysyłamy Statuę Wolności do Nowego Jorku. Bingo! Riley się udało! Ale czas biegnie bardzo szybko. Okej, następne zadanie.
Hmm.
Czegoś tu zdecydowanie brakuje. A, to proste.
O nie, nauczycielka znika! Riley, myśl szybciej! Poważnie? Myślała, że to model iPhone'a. Którego modelu tu brakuje? Napisz w komentarzach. Nie, nie tego potrzebujesz. Raz, dwa, trzy, cztery.
Huh?
To takie trudne.
Hmm.
O, pospiesz się! Tak, w końcu to rozumiem. Świetnie, wszystkie numery są na swoim miejscu. Zacznijmy od eksperymentów chemicznych. Byłoby wspaniale wiedzieć, co mieszać. Nie ma czasu na myślenie, czas działać. Oryginalne rozwiązanie to dodanie wszystkiego po trochu. Coś jest nie tak, za mało składników. O, wulkan piankowy. Co mam zrobić? To nie moja wina, to tylko... A, pomocy! Czas prawie się skończył. Myśl, Riley, myśl! Nauczycielka pokazała, jak prawidłowo zrobić kwas. Dawaj, dziewczyno, poradzisz sobie! Najważniejsze to nie mieszać płynów i nie zapominać o proszku. Pani Stello, niech się pani trzyma! Udało się, zadziałało! W końcu ma gumkę. Jeszcze chwila i nauczycielka zostanie uratowana. O nie, czas się skończył. Czy Riley już nigdy jej nie zobaczy? Wściekła nauczycielka zniknęła we wszechświecie. O nie, dlaczego w ogóle wypowiedziała to życzenie? Cześć, tęskniłaś? Wróciłam. I co najważniejsze w moim rozmiarze. Co myślisz? Zobacz. Jak słodko. Kto by pomyślał, że mogłyby się zaprzyjaźnić? Tak, uściski to już może przesada. To trochę niezręczne. Tydzień później Riley wciąż przegląda telefon zamiast się uczyć. Ach, naprawdę? Pani Stella nie ma nic przeciwko ponownemu obejrzeniu zabawnego filmiku. Co powiedzą uczniowie? W porządku, surowa nauczycielka wie, co robić. Miłego oglądania!